Witajcie, dzisiaj vlog. vlog o walentynkach. Dlaczego tak? W czwartek są walentynki, dzisiaj jest poniedziałek i od dziś do piątku codziennie będzie pokazywał się film w tematyce walentynkowej. To będą różne, różne rzeczy. Natomiast od jutra przez 4 dni codziennie w każdym filmie będzie konkurs. I będzie tona kosmetyków do wygrania dla Was. Dlatego, jeżeli macie ochotę, to oglądajcie. Zapraszam Was do oglądania od jutra filmików, właśnie z konkursami. Natomiast dzisiaj będzie pierwszy film, i to będzie vlog. Vlog właśnie o walentynkach. Czyli trochę taki e, może nietypowy, bo wszystkie inne były w takiej tematyce bardziej e, motywacyjnej. E, natomiast tutaj będzie trochę tak e, o związkach, o byciu w związku, o byciu singlem e, i o tym, jak podchodzimy e, do walentynek. Mniej więcej e, myślę, że po połowie można podzielić ludzi na zwolenników i przeciwników walentynek. E, i tak, jedni uważają, że to jest e, fajny dzień, e, romantyczny, dopuściany na kolacje, do spędzenia miło czasu. Natomiast inni mówią, że to jest komercja, bzdura, kicz tandeta e, i w ogóle jakiś zwyczaj, który przyszedł do nas ze Stanów, i jak można, jak można świętować walentynki. No więc e, ja Wam powiem, jakie jest moje, e, moje zdanie na ten temat. Ja osobiście bardzo lubię walentynki. Nie mam nic przeciwko. E, zawsze lubię e, świętować e, ten dzień. Natomiast ja mam do tego takie podejście, jeżeli ktoś mówi, że to jest komercja, tak naprawdę w tym momencie nie wiem. Boże Narodzenie też, też się stało komercyjne. Święta w ogóle stały się komercyjne. E, jeżeli ktoś mówi, że a dlaczego akurat w tym dniu? Mam wyznawać miłość, czy tam, nie wiem, świętować bycie zakochanym. Ja bym do tego aż tak poważnie nie podchodziła, no to tak samo możemy powiedzieć, a dlaczego w Sylwestra wszyscy w jednym czasie muszą iść na imprezę, albo dlaczego w Tłusty czwartek wszyscy jedzą pączki. No to są jakieś takie tradycje, zwyczaje, obrzędy religijne. W zależności, w zależności od tego, co to za dzień. Natomiast uważam, że nie ma w tym nic złego i e, ani nie należy tego jakoś strasznie piętnować, ani też do, podchodzić do tego strasznie, strasznie poważnie. Tak? Ja tutaj e, nie mam zamiaru ani nikogo e, namawiać do świętowania walentynek, do lubienia tego dnia, ani do też jakiegoś tam hejtowania i mówienia, że to jest złe i bez sensu. Co kto lubi, no nie wiem. Tutaj akurat, tutaj zostaje pełna dowolność. To jest kwestia walentynek, jeżeli jesteśmy w związku. Natomiast co jeżeli jesteśmy singielkami? No i tutaj... Tutaj czuję się taką presję społeczną i ja bardzo często słyszę takie komentarze, że właśnie, e, szczególnie od dziewczyn, które są same, że tak, dzisiaj są walentynki, e, to w ogóle właśnie komercja, straszne święto, nie lubię tego w ogóle, umówię się z koleżankami na wino albo właśnie, nie wiem, zamknę się w domu, nie będę oglądać telewizji, bo nie, nie chcę oglądać. Mam wiadomość, masz wiadomość. Dla mnie masz wiadomość to jak Kevin w święta, wiecie o co chodzi. Eee, nie będę oglądać żadnych komedii romantycznych, w ogóle zamknę się przed światem, będę pić wino, jeść lody i w ogóle siedzieć pod kołdrą. Potem te same kobiety spotykają mężczyznę i nagle następnego roku kochają walentynki, eee, kombinują w co tu się ubrać na kolacji i idą na romantyczną kolację przy świecach. Dlatego, co ja Wam chcę powiedzieć, bo dostaję od Was i do czego zmierzam, bo dostaję od Was dużo wiadomości właśnie, żebym nagrała vloga, nie wiem, jak się pozbierać po rozstaniu, o jakichś tam relacjach damsko-męskich i tak dalej. Tego nie chcę robić, bo żeby coś Wam tutaj radzić i mówić, musiałabym się odnieść do własnych doświadczeń, a tego nie chcę robić, bo to jest jakaś tam moja strefa, którą chciałabym zachować dla siebie. Yy, dlatego tutaj yy, myślę, że jak na razie takie filmy się nie pojawią. Yy, natomiast jeżeli chodzi o walentynki, co ja Wam chcę powiedzieć: yy, wiele razy świętowałam walentynki będąc w związku. Zdarzyło mi się też yy, spędzać walentynki yy, będąc samą. I to co chciałam Wam powiedzieć, to nie nastawiajcie się do tego tak, że. Yy, o jejku jestem sama, to albo będę, albo będę hejtować te walentynki, albo będę mówić, że to bez sensu, albo znowu nie wiem, zamknę się w domu, będę płakać w poduszkę właśnie i, i nie wiem, i rozpaczać nad tym, że jestem sama. To co chcę Wam powiedzieć, to jeżeli macie ochotę świętować te walentynki, to je świętujcie, nawet, jeżeli jesteście same. Ja właśnie kiedy spędzam je. Sama, to właśnie oglądałam fajną e, komedię romantyczną, e, zamówiłam sobie coś dobrego do jedzenia, otworzyłam sobie winko i generalnie e, ja podeszło, podchodziłam do tego w ten sposób, że mm, teraz jest taki dzień, a taki rok, jestem sama, natomiast nie wiadomo co będzie w przyszłości. E, wierzę, że będę z kimś, że spotkam kogoś wyjątkowego, że wszystko się ułoży i. I że będzie fajnie, nie ma tutaj e, naprawdę, naprawdę nad czym rozpaczać, e, bowiem oczywiście nie chcę generalizować, ale wiem, że jest, jest część dziewczyn, które tak postępują i... Wierzcie mi, że to jest dzień, który równie dobrze można się fajnie bawić, można się spotkać z koleżankami, na ciastko, można iść na imprezę, nie wiem, można się spotkać ze znajomymi, którzy są sami, można u siebie zorganizować imprezę albo można totalnie olać ten dzień i po prostu nie zwracać na to uwagi, robić to co zawsze. Wiecie, wszystko co wam pasuje, natomiast chodzi mi o takie podejście właśnie, że nie ma nad czym rozpaczać, jeżeli się jest samemu. To nie jest największa jakaś tragedia na świecie. Można naprawdę żyć pełnią życia i cieszyć się i czasami mieć i korzystać z tego, bo taka wolność jaką mamy będąc samymi, też jest wartościowa i też jest fajna i też uważam, że należy tego doświadczyć. Coś, do czego jeszcze chciałam nawiązać, to to, że bardzo często w moich filmach tak celujecie. E, o, jesteś taka rozpromieniona, świecą ci się oczy, e, pewnie się zakochałaś albo kogoś spotkałaś albo nie wiem, e, jakiś mężczyzna pojawił się w Twoim życiu albo znowu... Um, Innym razem piszecie, że o, słabo wyglądasz, nie wiem, czy się z kimś rozstałaś, czy jesteś smutna, czy facet cię rzucił, czy coś takiego. I ja wiem, że te komentarze, o których teraz mówię, nie mają, ni, nie macie nic złego na myśli. Eee, i, I nie jest waszą intencją mnie urazić, ani nic takiego, ale po pierwsze, bardzo często się mylicie. A po drugie. Eee, to trochę to jest dla mnie smutne i przygnębiające, że jedyny powód tego, że kobieta jest zadowolona, szczęśliwa i świecą mi się oczy, to musi to być facet. Naprawdę, tak jak mówiłam, ja chcę zostawić dla siebie jakąś swoją sferę prywatną, przynajmniej na razie. I nie chcę tutaj za bardzo o, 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 o jakichś moich relacjach damsko-męskich mówić, natomiast. To, że jestem szczęśliwa, wynika z wielu, z wielu aspektów i wielu rzeczy, i czasami uda mi się coś fajnego zrobić, czasami jestem dumna z siebie, zadowolona ze swojej pracy. Nie wiem, spotykam fajnych ludzi, dzieją się fajne rzeczy, i naprawdę to nie jest tak, że tylko facet jest tym takim totalnym dopełnieniem, i tylko to jest najważniejsze. I tak jak jesteście same, to nie myślcie tylko o tym, żeby, żeby zdobyć tego faceta i to wtedy będzie, będzie już to szczęście i to spełnienie. A nie tak samo jak jesteście w związku, to nie zapominajcie o sobie, nie rezygnujcie ze swoich pasji, bo myślę, że generalnie. Rzecz biorąc, my kobiety mamy tendencję do tego, żeby rezygnować z siebie w związku, rezygnować ze swoich jakichś pasji, zajęć i tak dalej, na rzecz, na rzecz bycia z facetem, nawet jeżeli on sam od nas tego nie oczekuje ale po prostu on jest dla nas na pierwszym miejscu, wszystko się wokół niego kręci i chcemy jakby 100% czasu wykorzystać na bycie z nim. I znam wiele takich przypadków, kiedy a, dziewczyna zaczyna się spotykać z chłopakiem i, i po prostu przepada z towarzystwa, nikt jej nie widzi, nikt nic nie wie, po prostu tylko, tylko ten chłopak. I, I ja wiem sama po sobie, że też, też, też zdarzyło mi się tak robić. I wiem, że to jest niedobre i dla nas, i nawet dla związku, że musi być gdzieś tam ten balans i trzeba mieć taką część dla siebie, swojego życia, swoich przyjaciół, swoich zainteresowań, swoich pasji i takiego kawałka czasu dla siebie. Okej, okay, to tyle w moich teoriach związkowych. To jest to, co ja Wam chciałam powiedzieć. Jeszcze wracając do walentynek. Tak jak mówiłam, ja bardzo lubię walentynki. Lubię je właśnie miło spędzać, tak jak ktoś mi powiedział, że właśnie och, a dlaczego e, to jest ten dzień, kiedy trzeba wyznawać miłość? Nie, dla mnie to jest po prostu taki, takie miłe, śmieszne święto, właśnie, gdzie ja lubię iść na kolację do kina, e, tak standardowo, sztampowo, e, ale właśnie w ten dzień spotkać się e, z chłopakiem i po prostu miło spędzić ten czas. Ani, tak jak mówię, nie przywiązuje do tego jakiejś e, strasznie wielkiej wagi, nic mi się nie stanie, jak, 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 nie wiem, jak, jak nigdzie nie pójdę, e, ale też po prostu jest mi miło, mm, miło ten czas y, w ten sposób spędzać. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie jest Wasze podejście do walentynek, co Wy o tym sądzicie, czy je spędzacie, czy ich e, nie lubicie. Mm, i aha, i jeszcze coś co chciałam powiedzieć, taki mój apel do panów, bo wielu facetów właśnie mówi: "Och, to jest takie komercyjne święto, ja tego nie lubię i w ogóle mi się nie chce i nie będę obchodził". Panowie, to nie jest taki wielki wysiłek, żeby iść z dziewczyną na kolację i do kina, jeżeli ona akurat to lubi. I to też jest coś takiego, że nie wiem, jeżeli wszystkie koleżanki nam opowiadają, że facet je zabrał na kolację i nie wiem, spotykamy się w pracy następnego dnia i dziewczyny opowiadają, że były na kolacji, albo facet im coś ugotował, albo kupił kwiaty, naprawdę wystarczy mały gest, mały, drobny gest, e, jeżeli i tłumaczenie się, że nie wiem, nie mam pieniędzy, nie stać mnie, możecie sami coś ugotować, możecie kupić jedną małą różyczkę, albo nie wiem, namarować e, laurkę i... I będzie super, naprawdę. Także jeżeli panowie mnie oglądają, to, to, jest, e, to jest apel do Was, e, że jeżeli, e, jeżeli Wasza Kobieta ma na to ochotę, to e, nie mówcie, że nie, bo to nie jest właśnie jakiś wielki wyczyn, a na pewno będzie jej bardzo miło. A wy, yy, dziewczyny, napiszcie yy, właśnie, jak planujecie spędzić walentynki, albo jak spędzałyście w zeszłym roku, jakie jest wasze podejście, czy lubicie, czy jest wam to obojętne, jak podchodzą właśnie wasi mężczyźni do tego, czy jakoś tak bardzo się starają, planują dużo wcześniej, i chcą, żeby ten dzień był wyjątkowy, czy może mają taki stosunek, że ok, jak chcesz. Albo że w ogóle nie, bo na pewno tych, tych reakcji na walentynki jest bardzo wiele. Także będę bardzo ciekawa, jakie jest Wasze podejście. Napiszcie w komentarzach na dole. A od jutra, od jutra będą lookbooki, poradniki i różne takie już stricte walentynkowe, kobiece sprawy. I tak jak mówię, przez 4 dni do, do piątku codziennie film, codziennie coś do wygrania. Nagród jest mnóstwo, po prostu naprawdę super, bardzo jestem podekscytowana, bardzo się cieszę. Także zapraszam Was do oglądania, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się w pa, pa!